Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben CHart, a to jest kolejny odcinek z gry Team Fortress 2, tym razem w trybie MG. I dzisiaj gościnie jest ze mną Barro. Przywitaj się, młody.
Witam.
A, moi drodzy, po mojej przerwie związanej właśnie z wakacjami powróciłem i tak postanowiłem, że nagram dla odmiany kolejne MG, bo dawno nie było, a że też postanowiłem, że nagram z młodym, bo dawno temu mu to obiecałem, ostatnio zresztą też, to doszliśmy do wniosku, że dobrym momentem będzie właśnie teraz.
Ale tu nie chciałem być, ale on mi zaproponował jednego skrapa, więc nie mogłem odmówić.
<laughs> No widzicie, jaki jestem hojny. Okej, moi drodzy, nasza MG będzie wyglądała następująco. Gramy sobie tutaj elegancko na soldów. I pomyślałem, młody, że może będzie tak, że zrobimy do dwóch wygranych, a trzecia runda to będzie, znaczy inaczej, będą na razie dwie rundy. Jeżeli będzie po jednym punkcie, to wtedy zawalczymy o zwycięstwo.
Mhm.
A jak powiedzmy ty albo ja będziemy mieli dwa zwycięstwa, to z kolei będzie dodatkowa runda jako walka o honor. Może być?
Okej.
No to elegancko. Dobra, ja tam jestem przygotowany, ty mam nadzieję też.
Okay. Dobra.
Okej, no to jedziemy. Ostatnio powiem wam, moi drodzy, że przed nagraniem robiliśmy sobie niedużą rozgrzewkę i powiem wam, że młody prawie mnie pokonał. Gacia.
Prawie. Pokonałem cię, nie.
Ej, przepraszam bardzo. Dwa razy pod rząd ja cię pokonałem, a potem ty mnie pokonałeś.
No.
O fuck. Chyba zginę. Nie, nie zginę. Nie, nie, nie.
Ja już dawno zginąłem, więc...
A, mam cię. Kurde, ja nigdy, nigdy nie umiem się tych headshotów nauczyć. <laughs> Przepraszam, ale to było dobre, musisz przyznać.
Tak bardzo.
<laughs> Gacia?
Tobie to cały czas zalicza ten...
<laughs> Jak poleciał! Nie, nie.
Czekaj, bo... O.
No, <laughs> myślałem, że go złapię łopatą. U! Nie! Nie! Nie wolno! No. <laughs> A.
No, zawsze mi to nie... Nie no.
Headshots. A oczywiście, moi drodzy.
Nie wyjdzie.
O, fuck.
No nie no!
<laughs> Mam cię. O, fuck. Trochę za daleko. Znaczy za wysoko. Whatever.
A, kurde. Nie. No, ja cię dorwę. Ja cię dorwę, młody. Nie, nie, tak nie dorwę. No niestety, Australium... <laughs> Ej, w sumie ten Australium Market Garden to byłoby całkiem spoko, nie powiem. Może miałbym w końcu pretekst do tego, żeby nauczyć się marketować. Nie, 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 honor, no honor, no kurde, no miało być honor, no come on.
Nie, no nie!
Dobrze, nie, nie, no <laughs> znowu 4 HP, are you serious, man? No, za nisko. O fuck. Dobra, teraz zdecydowanie zginę. Zdecydowanie teraz zginę. Ajajaj. No, what? Mam cię.
Ferma, co?
No co? Czemu to nie był krytyk, halo? Ej, coś cię laguje dziwnie.
Tobie tylko raz nie zaliczyło, a ja to co? To cały czas nie zaliczyło.
O, w nóżki bym cię w nóżki bym ten ci trafił. Kurde, poczekał zamiast ten. A, nie! Nie! Nie wolno! O, mógł być taki piękny airshot. No, demet.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
<laughs> Nie, młody! Nie rób tego!
Jest! W końcu.
<laughs> Pięknie. Uuu, ej, nawet nie wiedziałem, że to był rocket jump, ale jak zaliczyło, to nie mam nic przeciwko.
Okej, daj mi naładować broń.
O! O!
Nie! Chodź!
<laughs> Mam cię. No nie, czemu cię to nie trafiło?
Trafię.
Coming. Nie, jednak nie.
Nie!
Nie wolno.
Wyjdzie.
<laughs> What?
Nie!
Co? Dobra, dawaj, młody, miej chociaż odrobinę honoru. No, ty.
No zostaw mnie!
Chodź tutaj!
Zostaw mnie!
Chodź tutaj!
Zostaw!
Chodź tutaj! No nie, no młody, come on! Nieładnie.
Mówiłem, zostaw mnie! Tak, honor, chodź.
No dobra, ginę. Nie, no przy 2 HP to ty se kuźwa możesz, chodź. Uuu, ale to było ładne.
Nie!
Owe zderzenie zrobiliśmy.
No, co? Jakim cudem tobie to... <laughs> No, super.
Czekaj,
Ajajaj. U.
A. Że to ja siebie samego zabiłem, no ale jednak nie.
O, czekaj, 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 czekaj.
No co?
O? What?
Przybyłem!
Ej, nie, nie, stop, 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 bo ja jakieś lagi mam. The hell was that? Dobra, czekaj, chyba się uspokoiło. Dobra, dawaj.
Tobie zaliczyło, przecież ja byłem pierwszy, zawsze jestem pierwszy.
No <laughs> właśnie, ja sam nie ogarniam. Co? Ej, teraz mi to nie zaliczyło. Ojejej, to było ładne.
Kontra Heavy, runda druga, nie?
<laughs> No szkoda, no szkoda, że nie można dawać tutaj wszystkich klas.
Ciekawe, kto teraz wygra.
Nie!
Jeszcze mnie to... Mała.
Ach. Młody, uspokój się, bo nie będzie skrapa.
Nie, czekaj. O! Nie dość, że cheater, to jeszcze...
<laughs> Ej, za każdym razem jak robię z nim MG, to oskarża mnie o cheaty.
O, masz, śmieciu.
<laughs> Nie mam cheatów.
Masz.
Młody, gdybym ja miał cheaty, to by było 20-0. Off.
Dasz mi trochę fory, żeby nie było to... Co? Dajesz mi trochę fory, żeby to nie było podejrzane.
Uuu. <laughs> Dokładnie. Och. No nie. No giń.
Nie! Nie!
Nie.
Nie! Zostaw mnie!
Chodź tu. <laughs> Chodź tu.
Zostaw! Zostaw!
Czekaj, nie, nie, dobra, spokojnie, spokojnie. Ja sobie załaduję elegancko.
Z góry śmieć! No. Moja piękna.
<laughs> No przepraszam.
Przetauntuje śmieć, głupi.
Dobra, pierwsza runda dla mnie. Uuu, jak go wbiło w ziemię, Boże. Nie, nie, nie wolno.
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Proszę.
Młody, chodź tutaj.
Nie! 10 HP, ile ty miałeś?
Nie wiem, z 40. Ajajaj. Nie!
Dominuje.
A.
No nie! Mogłem cię dorwać. O!
Co? 4-1? Co jest?
<laughs> No, na! <laughs> To się nazywa pech. No nie! Nie!
Mówią, że głupi zawsze ma szczęście.
Nie! <laughs> No z tym się z tobą zgadzam, młody, w 100%. No czemu zawsze muszę cię koło uderzać? No a <laughs> jak mnie wbiło.
Zostaw mnie!
No nie, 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 nie wolno!
Zostaw! Zostaw! Zostaw mnie.
No chodź tutaj! Uuu.
Poczułem, jak mi się łamie kark.
No, nie, powiem ci, że Market Gardening jest naprawdę satysfakcjonujący, to trzeba przyznać. No kurde, albo pod stopami ci bije, albo nad stopami. No. <laughs>
Remis, no jest!
U. Nie!
Jest! Jest, dobra.
Nie! <laughs> Kurde, był taki piękny airshot. Uuu, I see. No! <laughs> No nie! Chodź tu! A! <laughs> I believe I can fly. No czemu cię to nie uderzyło?
Nie wiem. Dlatego, że jestem duchem.
<laughs> No uuu, ale to by było piękne.
Nie! Nie! Zostaw mnie!
No!
Jest! 8 HP miałem.
<laughs> No, what? No, <laughs> znowu!
Wio. Gdzieś tam lepiej nagrywać Minecrafta.
<laughs> Przecież ja nie gram, ty przecież... Nie, streamujesz Minecrafta.
No i co? No Minecraft kozak gierka lepsza od TF, żebyś wiedział.
<laughs> To czemu grasz w TF-a i nagrywasz?
<laughs>
Zamiast Minecrafta. Mam cię.
Tego, że streamy z Minecrafta się lepiej przyjmują. Żebyś wiedział.
No ja niestety na razie mam słabego neta, więc nie za bardzo mam jak streamować. O ty! Chodź tu. Nah. Dobra. I believe I can...
Macie.
No, come on! <laughs> Już trzeci raz. O, piękny headshot by był. <laughs> Jak poleciał!
Nie!
Nie! Amunicja mi się skończyła!
Nie!
A!
Nie! Zostaw mnie!
Amunicja mi się... <laughs>
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Amunicja mi się skończyła!
Zostaw mnie!
Nie!
Zostaw mnie!
Mam cię! Kurde, taki piękny airshot by był, ale amunicja mi się skończyła.
Pamiętaj, jeśli jednak zobaczę, że jednak używasz cheaty, bo daruję ci, jednak możesz ich nie mieć, ale jeśli masz, będę cię prześladował i będę w twojej szafie, zobaczysz.
Uuu, to było ładne, młody. <laughs> O kurde, nie, tylko nie to.
Będę patrzył, jak śpisz. Ważne ci.
O!
Zawsze wyżej skoczysz.
<laughs> No nie! Uuu! To było piękne, nie powiesz. <gasps> Jak go wbiło w ziemię. Kurde, mogłem pójść z tym z marketem, ale nie <laughs> chciałem ryzykować. No co to zachowanie?
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Co to zachowanie się, młody? Halo? No, no znowu koło ciebie, jak ja tego nienawidzę.
Ja się zastanawiam, czemu ty chcesz ze mną nagrywać.
No czemu nie?
Czemu?
No, a czemu nie?
A czemu? Ja co, taki ciekawy, czy żeby ze mną filmy nagrywać, naprawdę?
Bo jakby... No, przecież, no raz na jakiś czas, przecież nie, powiem tak. Mi korona z głowy nie spadnie, jak na jakiś czas nagram z tobą filmik, tym bardziej, że jesteś moim widzem, to po pierwsze. Po drugie 2-0. <laughs> Czyli wychodzi na to, że już... Oj. Poczekaj, czyli wychodzi na to, że ty w tym momencie masz jeszcze szansę uratować swój honor. A po trzecie, no co, no przecież nic mi żadnej różnicy nie zrobi jak nagrywanie. No przykładowo, dlaczego chociażby Arek, Michu, Grzegorz, Mars czy Rexy ze mną nagrywali? Ja do tej pory się zastanawiam.
To z tobą to normalne.
No weź, daj spokój. Po prostu chciałem z tobą nagrać i już. No, a teraz mniej gadania, więcej strzelania.
Cię porobię, zobaczysz.
<laughs> No powiem tak, już ja oficjalnie wygrałem, więc ty jeszcze musisz...
Co to?
Masz jeszcze szansę uratować swój honor. Created.
Mele. Dobra, to była moja. To.
No, halo, czemu to nie... <laughs> Dorwał mnie.
Nie. Nie.
<laughs>
No jednak już pyk.
Nie, proszę, proszę, daj mi żyć.
To jest.
<laughs> Nie! Nie! Proszę! Ja chcę żyć!
Będziesz żyć. Wszystko to zrobiłeś, ty...
<laughs>
No on ma gorszy śmiech ode mnie. Jest!
No nie wiem, moi ludzie, co ja gadam?
Ej ludzie, tak.
<laughs> Moi ludzie, dokładnie. Moi kumple mówią, że ja mam spoko śmiech. Co to za ucieczki, młody? Halo?
Się na filmach staram się nie śmiać, bo ja mam po prostu okropne śmiechy.
No nie, ja tam właśnie lubię się śmiać. Oj, gdybyś ty usłyszał...
Ja też, ale prywatnie.
<laughs> Powiem tak, jak ty byś usłyszał, jak się śmieje jak czajnik, o, to dopiero ten. No dokładnie, ludzie mówią, że śmieje się jak czajnik.
Nick MP3.
<laughs> Jesteśmy bardzo dobrzy w tą grę, co nie, młody?
A. Jest. No dobra, chodź na... Nie, bo ja mam 12 HP.
<laughs> No właśnie, dlatego chciałem dać ci szansę. O kurde, czekaj, bo znowu mam lagi. Czekaj, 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 czekaj. <coughs> Przepraszam.
Zdrowie.
Dziękuję. Okej, chyba już powinno być git. Na zdrówko.
Nie.
O.
Nie kliknąłem.
Aha, a to tak brzmiało.
Czasami tak brzmi.
No, znowu!
Ja.
Ile żeś miał?
Nie, nie.
<laughs> Mam cię.
Przez ciebie zostałem bronym, przez ciebie to wszystko, przez ciebie wszystko, wszystko.
<laughs> A co, nie jesteś z tego powodu zadowolony? Ła! Myślałem, że cię dorwę. Chodź tu! Nie! <laughs> Kurde. <gasps> O, kurde, ile żeś mi HP zadał. O!
Kiedy ktoś się zdenerwuje. Ała.
<laughs> O! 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 A!
12 HP miałem. W ogóle dziwne, bo teraz ta nowa gierka, to jest Fall Guys, nie?
Która? A, no, no. Wydaje się spoko.
Ona teraz wszystkie gry przebiła. No, grałem w nią u kolegi PlayStation.
No. Ona jest za darmo, czy ten? Płatna?
7 dych kosztuje na Steamie.
O.
Na PlayStation kosztuje, czy tam mi kolega no za darmo dostał.
O. O, to fajnie.
PlayStation. Przebiła takie gry jak Fortnite'a, niestety Minecrafta. Minecrafta przebiła tego.
Piękną grę.
Powiem tak, ja już wolę Minecrafta niż tego, niż Fortnite'a. Fuck.
Fortnite'a też nie lubię.
I cześć i chwała ci za to, młody.
Może mam kilka winów z Fortnite'a na solo, duo, tak dalej.
Ja powiem tak, ja wolę PUBG'a, bo PUBG jest bardziej realistyczny. Chociaż w sumie też w PUBG'a nie grałem z czasu, więc... What?
Ty jesteś. O. Tak.
<laughs> Ała, no nie, proszę.
Ja nie chcę ładować.
<laughs> Dobra, proszę bardzo.
No.
No, what? O, to było piękne, młody.
Dziękuję. Co? Widzisz? Unusual i Australium skilla nie daje.
Ja nie mam Australium, znaczy, no mam, ale nie Rocket Launchera.
Dobra, ale masz Unusuala. Tak ci skilla nie daje.
<laughs> O, pięknie, młody. No, tak więc tym samym, moi drodzy, pojedynek można uznać za zakończony. Zwycięzca, no oczywiście bez niespodzianek, czyli ja. <laughs> Ej no, czemu? <laughs> Oczywiście nie, zwycięzca bez niespodzianek, czyli ja, ale trzeba młodemu oddać. Zachował honor, wygrał walkę o honor, tak więc tu trzeba mu pogratulować. Piąteczka, no miała być piątka, ale niech będzie taniec.
Dobra.
<laughs> W ogóle masz fajnie zrobionego tego solda.
Biedny jestem to.
Prosto, a jednocześnie tak fajnie. Ja tak lubię.
No.
<clears throat> Okej. Dobrze, moi drodzy, to będzie na tyle dzisiaj, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie oczywiście wejść na kanał Bara, będzie jego link w opisie, jak również będzie jego film w adnotacji.
Polecam.
Wpadnijcie koniecznie na jego kanał, zasubskrybujcie go i co?
Nie polecam.
Wyczekujcie <laughs> kolejnych filmików.
Nie polecam. Nie.
Więc dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się podobało.
Próbujcie. Nie.
Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać temu filmikowi łapki w górę <laughs> oraz jakiegoś fajnego komentarza. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco zapraszam. Był ze mną Barro, pożegnaj się, młody. <laughs> Okej, dobra.
Do widzenia.
Okej, trzymajcie się ludziska i do następnego.
Miłego dnia, wieczoru, zależy, czy śpicie, czy żyjecie.
<laughs> Trzymajcie się ludziska i do następnego.
Ała, moja pięta!
Narka!